Siema, moi drodzy, witam was, ja jestem Niklaus, witam was w ten piękny dzień. Piękny, słoneczny, naprawdę wyjątkowo, patrzcie. Wow, sunshine shock. Mam nadzieję, że nikogo nie, mm, nie zaślepiłem. Witam was, słuchajcie, poszedłem na Pitbulla Niebezpieczne kobiety. E, mówię to w ten sposób, bo poprzednie, e, poprzednie filmy tej tematyki, gdzie mówiłem o filmach, czyli poszedłem na Wołyń i poszedłem na... Mm, co to było jeszcze? Poszedłem na Wołyń i poszedłem na Smoleńsk. I te filmy bardzo wielką popularnością się cieszą, one mają po kilkadziesiąt tysięcy wyświetleń, co jest do mnie dziwne, bo nie jestem specjalistą od filmów, ani mm, nawet nie jestem jakimś pasjonatem łażenia do kina, no ale widocznie tam moje zdanie jakoś się rozeszło po YouTubie, także i tym razem wykorzystałem tą okazję, że poszedłem do kina, e, nie zdarza mi się to często, ale wczoraj wieczorem właśnie wybrałem się, bez w sumie jakiegoś specjalnego nastawienia e, negatywnego czy pozytywnego, na Pitbulla Niebezpieczne kobiety, także e, słyszycie zdanie człowieka, który nie oczekiwał tego filmu jakie, jakoś bardzo i nie miał żadnego specjalnego nastawienia. E, Przede wszystkim ten film w ogóle pobił ogromne rekordy w Polsce. Jeżeli chodzi o frekwencję, że tak powiem, na otwarcie, kiedy był puszczony do kin, to wiem to też, że tak powiem, z pierwszej ręki od ludzi, którzy pracują gdzieś w kinach, na kasach i tak dalej, że po prostu tylu ludzi w kinach polskich, no, nie widzieli jeszcze na premierze żadnego filmu. Także, no tutaj po prostu wydaje mi się, że jest to też, że jest to zasługą właśnie marki, jaką wyrobiono ma Pitbull, bo wiadomo, że jest to już część trzecia, jeżeli liczyć filmy pełnowymiarowe i oprócz tego mieliśmy jeszcze serial. Ja poprzednie oczywiście, serialu nie widziałem wszystkich odcinków, ale poprzednie filmy oczywiście widziałem, także trochę wiem, e, czym, e, czym to się je. Także frekwencja, frekwencja kinowa na najnowszej części była ogromna, ale z tego, co sobie trochę porobiłem takie przed nagraniem tego filmu, mimo wszystko, że to jest moja taka nieprofesjonalna ocena, porobiłem taki mały research i e, nastawienie ludzi przed tym filmem było, <coughs> przepraszam, raczej takie negatywne, znaczy ludzie obawiali się, że to jest za szybko po prostu po drugiej części, bo faktycznie ten film od ostatniej, od drugiej części powstał bodaj w odstępie roku, czy coś takiego, bardzo, bardzo szybko i po prostu były takie obawy, że to jest jakieś odcinanie kuponów i um, że to się na tym filmie w negatywny, w negatywny sposób odbije.
No a jak to wypadło? A jak to wypadło według mnie? Czy generalnie, czy warto na ten film iść? Tak, jak najbardziej warto. Jeżeli wam się podobały poprzednie Pitbulle, to myślę, że tym też się nie zawiedziecie jakoś szczególnie. Znaczy, czytałem opinię, że tak powiem, ortodoksyjnych fanów tych klimatów. Ja Pitbulle widziałem i lubię te filmy i ten serial, ale nie jestem jakimś wielkim, zażartym fanem. Eee, także na pewno wśród was, którzy to oglądacie, są tacy ludzie, także się wypowiedzcie, bardzo was proszę, w sekcji komentarzy, jak wy to widzicie, ale jeżeli, jeżeli podobały wam się poprzednie, ten też powinien. Jeżeli oczekujecie po prostu w miarę spoko e, polskiego filmu, mm, który nie jest filmem Wojciecha Smarzowskiego, którego ja uważam za najlepszego polskiego reżysera, produkującego najlepsze filmy, które są jednocześnie dość specyficzne, w sensie kierowane do specyficznego odbiorcy, nie każdemu się one podobają, chociaż w sumie to takie trochę bez sensu, bo można by to było o wszystkim równie dobrze powiedzieć, ale wiecie, o, o co mi chodzi. Nie jest to kino takie, powiedzmy, e, łatwo przyswajalne na pewno. To jeżeli po prostu chcecie obejrzeć spoko polski film, to to jest spoko polski film i myślę, że tu nie będziecie żałować tych wydanych dwudziestu paru, czy, czy ile tam e, u was e, w kinie kosztuje bilet. Akurat e, bilet w Bytomiu normalny kosztuje bodaj e, dwadzieścia trzy złote. Ja jako weteran Wietnamu zniżka osiemnaście złotych zapłaciłem. Nie było to zmarnowane osiemnaście złotych. Zmarnowałem osiem złotych, kupując butelkę Nestea w tym, wiecie, tam gdzie się popcorn kupuje w przykinowym, tak jakby ty, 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 tym sklepie, gdzie normalnie te Nestea kosztuje dwa z groszami do trzech złotych, tam kosztuje osiem. No ale to jest lenistwo, prawda, człowieka, który nie zadbał sobie, no to zapłacił, a że pić się chciało, co zrobić? Ym, przechodząc na szybko do takich kwestii technicznych, oczywiście biorąc pod uwagę, że ja nie jestem, um, nie jestem krytykiem filmowym, nie jestem w tej, nie jestem w tej materii szkolony, ani nawet nie jestem wielkim pasjonatem kina, ale film technicznie, jeżeli chodzi o obrazy nam pokazywane, jest fajny, mamy tam, tam wiecie, w przejściach, w przejściach, w scenach jest, często są takie rzuty, na przykład tam akcja się dzieje, jest Warszawa i jest Żyrardów, jest taki rzut z, z góry, no to mamy tam kilka fajnych takich panoram Warszawy zaprezentowanych, całkiem nieźle to wychodzi. Jeżeli chodzi o efekty specjalne, no to nie ma tam jakichś, o, oczywiście spoilery będą, no ale to jest, opowiadamy o filmie, który widziałem, także cięż, cięż, ciężko się tego wystrzec. Jak jeszcze nie widzieliście, to wróćcie do tego filmu już po e, obejrzeniu. E, wiadomo, efektów jakichś spektakularnych typu eksplozji, wysyłaniu rakiety na księżyc tam nie ma, a jakieś tam szczelaniny czy pościgi pomniejsze, tam nie ma tego dużo. E, wszystko to wypada spoko, oczywiście dialogi, jak to w polskich filmach. E, nie ma tego na szczęście dużo w tym filmie, ale są takie momenty, że nie mam pojęcia, co było mówione, bo często dialogi w polskich filmach brzmią mniej więcej tak.
No i niestety naprawdę w niektórych polskich filmach, pomimo że są w języku polskim, przydałyby się e, napisy, a w przypadku tutaj Pitbulla i Niebezpiecznych Kobiet to dotyka szczególnie pana Andrzeja Grabowskiego, em, który swoim, który, prawda, gra rolę Gebelsa i który swoim niskim, prawda, głosem często coś tam mówi, e, czego po prostu nie jesteśmy w stanie zrozumieć. No ale nie zdarza się to jakoś e, bardzo często, to jest kilka scen, także jak na polskie udźwiękowienie, które z jakichś przyczyn często wypada fatalnie, nie jest źle. Jeżeli chodzi o aktorstwo, jest dobre, tak samo jak y, były w ogóle kontrowersje, kiedy pierwszy raz pojawił się ten pan, prawda, e, policjant Miami, że to takie na modę taką amerykańską i tak dalej. Ja myślę, że to pasuje e, do tego w ogóle. Konwencja tego Pitbulla jest, nie wiem czemu ja te ręce tak składam, jakbym się modlił i tak, taki jestem znerwicowany. E, konwencja tego Pitbulla jest trochę inna jak poprzednich, jest na pewno diametralnie inna od pierwszego, ale też inna od drugiego. E, jest klimat tego filmu jest inny, już jest taki, powiedzmy, mniej poważny, jest dużo więcej takich momentów komediowych. Naprawdę było bardzo dużo momentów takich, gdzie sa- cała sala się śmiała, e, bo tam są jakieś takie nawiązania do takiej, powiedzmy, popkultury, takich popularnych żartów, e, gdzieś tam przewijających się gagów czy memów w internecie i, i to ludzie wyłapują się z tego, śmieją i tych takich stricte e, hasełek i sytuacji e, śmiesznych, typowo komediowych jest naprawdę o dziwo dużo, jak na film, w którym byśmy się jakiegoś takiego większego ciężaru spodziewali. Czy to źle, czy to dobrze, pozostawiam to wam do oceny. No według mnie, według mnie to się jakoś wpasowało, bo mówię, ciężar tego filmu jest inny. On bardziej gra na taki, powiedzmy, film, lekki film sensacyjny, powiedzmy, kryminalny, właśnie z elementami komedii i tu też takimi elementami trochę, powiedzmy, z pogranicza gore, bo jest kilka takich scen naprawdę, gdzie krew się leje e, solidnie i są takie, no są brutalne, w sensie, że jest pokazana brutalność, w sensie stricte podrzynanie gardła i tak dalej. Jest też o dziwo, może nie parę, ale scena seksu jest i to taka dość e, też, powiedzmy, nawet ocierająca się o soft porno, nawet genitalia w jednym momencie widać. Także to na pewno film dla odbiorcy pełnoletniego, ale jak mówię, inaczej się ten film odbiera jak poprzednie, inny jest jego ciężar, mniej poważny, bardziej jest taki, powiedziałbym, pomieszany. To nie chodzi o to, że tak jakby cały film zelżał, bo są też momenty jak najbardziej poważne, ale więcej jest tych elementów na pewno takich komediowych i tutaj też mocno za sprawą właśnie postaci graną, granej przez panią Maję Ostaszewską, chyba się nie mylę, czyli partnerki pana głównego bohatera, policjanta Miami. Um, No, to ja tej postaci nie lubiłem jakoś w poprzedniej części, poprzedniej części, ale tu się przekonałem. Ona gra specyficznie rolę takiej, wiadomo, roztrzepanej i trochę nie bardzo em, kobiety i to się sprawdza, do tego też tak trzeba podejść. Mnie to drażniło, ale, ale przestało. Także, także to jest spoko, mm, żeby też za dużo nie zdradzać. Szczególnie warto wspomnieć o roli pana Fabijańskiego, który zagrał e, postać Remigiusza, bodaj, Cukra, Cukiera, nie wiem jak to się odmienia, czyli e, głównego złego, bo wbrew pozorom myślałem, że ten film będzie taki bardzo profeministyczny, że ten tytuł Niebezpieczne kobiety, że będzie, kobiety odgrywają bardzo ważną rolę, jest kilka tak jakby osobnych wątków, które gdzieś się ze sobą przeplatają i każdy jest diametralnie inny, ale gdzieś tam się łączą i to jest spoko, ale nie ma takiego... Myślałem, że ten tytuł będzie tak bardzo dosłownie w tym filmie do zauważenia, że to będzie film stricte o kobietach i o tym, że one też się nadają do policji, że one wcale nie są gorsze od mężczyzn, że to będzie tak pokazane jakoś tak profeministycznie, wręcz tak nie jest. Tutaj myślę, że jeżeli chodzi o film, to skradł go pan Fabijański, który właśnie gra tego, e, to jest, uwaga, spoilery oczywiście, gangstera, który gdzieś tam jest tak. Z jednej strony on jest dobry, on jest trochę taki, on jest taki mroczny, on czyta Schopenhauera, ma cukrzycę, także przez większość filmu chodzi taki zamulony i wali sobie pst, insulinę w brzuch. E, on jest taki, ma tragiczną historię, bo jego, prawda, żona, e, też jedna z tych właśnie głównych postaci żeńskich, ona traci matkę, na którą ojciec zlecił, żeby ją zamordować i tam jest tak smutno, bo oni mają dziecko i ona idzie do więzienia i ona tam rodzi i potem ucieka i on jej pomaga, a on jednocześnie jest członkiem niemieckiego gangu motocyklowego, e, potem w ogóle wchodzi w świat wielkiej, e, wielkiej, że tak powiem, korupcji wielkiego kalibru, jest szychą w mafii paliwowej. No ta postać jest bardzo ciekawa i przy okazji on jest taki właśnie mroczny, jakiś taki trochę, yy, może nie satanistyczny, ale taki właśnie, no tam kupuje sobie pytona, któremu potem zjada psa i taki jest, taki właśnie specyficzny. Bardzo ta rola jest fajnie zagrana, aczkolwiek ta postać trochę za szybko się kończy według mnie. Nie jest, nie jest wyeksploatowana do końca, a jest naprawdę jednym z yy, mocniejszych, mocniejszych tutaj elementów tego filmu, także tu na pewno za to bardzo plus. Um, za mało według mnie Andrzeja Grabowskiego w roli Goebbelsa, który został tak, no nie jest to tak jakby, nie jest on tak ważną postacią jak w poprzednich częściach. I pan Żmijewski. Myślałem, że tu będzie taka rola, wiecie, na miarę nawet może powiedzmy Wolfa z Psów, ale nie, on tutaj jest tak jakby rolą mocno drugoplanową, nie pojawia się jakoś bardzo często. Oczywiście cała jego postać jest bardzo fajnie i poprawnie zrobiona, ale też jakoś tak jakby Mm, tak jak w przypadku e, Fabijańskiego w roli Cukra, brakuje mi jakiegoś takiego, mm, takiego, wiecie, no nie wiem, jak to powiedzieć. Nie wyciągnięto z tego wszystkiego. Tak, te role są fajne, ale takie mi się wydaje trochę po łebkach, można by było coś więcej e, z nich e, wyciągnąć. No i tak w sumie wszyscy aktorzy. E, aktorstwo w Pitbullach zawsze było na wysokim poziomie i takie też jest e, w tych. No, nie wiem, co tu jeszcze by wam więcej powiedzieć, no. Były takie zarzuty też, wyczytałem, że film jest tak, wydaje się być takim trochę zlepkiem, e, zlepkiem chaotycznych scen i nie powiedziałbym, że aż tak, ale tutaj jest tak, jako że jest dużo wątków dość, dużo pomniejszych przeplatających się wątków, to jest dużo przeskakiwania pomiędzy nimi w różnych scenach i dlatego to może się wydawać trochę chaotyczne, aczkolwiek e, summa summarum myślę, że mm, wszystko ma tutaj ręce i nogi, a nawet dupę i cycki, które w tym filmie się przewijają dość często. Także no, mam, znaczy myślę, że za niedługo doczekamy się kolejnego Pitbulla, że to jest jeszcze nie wy, niewycyckana marka. Mam nadzieję może, że kolejny film nie powstanie tak szybko jak ten, bo myślę, że to może już zacząć działać na niekorzyść. Także summa e, summarum, film jest spoko. Nie jest to cudo, nie jest to objawienie polskiej kinematografii, ale na tle polskiej kinematografii, nie licząc pana Smarzowskiego, który robi całkiem innego ciężaru filmy, jest spoko. Warto pójść obejrzeć, nawet jeżeli um, oczywiście ten film się o wiele lepiej ogląda, jeżeli czaicie, kto jest kim, co się wcześniej działo. E, pan Marcin, pan Marcin Opałka, e, tylko tyle. Mięśniak poem powraca, także jeżeli ktoś oglądał poprzedni i kojarzy, to na pewno więcej z tego wyciągnie niż ktoś, kto nie wie nic e, z tego klimatu, ale na pewno jeżeli nie oglądaliście poprzednich części, obejrzycie ten, to też będziecie się dobrze bawić. To jest całkiem spoko polskie kino. I to by było tyle ode mnie w sumie. Dzięki za uwagę, oczywiście podzielcie się swoimi wrażeniami w komentarzach pod spodem. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie filmu. Jeżeli wam się podobał, można zostawić kciukowca, żeby go jak najwięcej ludzi obejrzało. No, zapraszam na fanpage'a na Facebooku, link macie w opisie, tam sobie lajknąć. Tutaj widzicie, paczka leży. Pixel Box zaległy. Nawet nie mam go kiedy otworzyć, tak ostatnio jakiś zajop jest. Tyle. Dziękuję. Niklaus, over and out.